Głównym powodem, dla jakiego to piana pur zyskuje coraz większą popularność, jest to, że ludzie, którzy zdecydowali się na wykonanie tego rodzaju izolacji, chwalą ją sobie po prostu i robią pianie pur dobrą reklamę. Najczęściej spotykane opinie to te, takie, że w ciągu okresu grzewczego po zastosowaniu izolacji pianą pur dom nagrzewał się bardzo szybko, dom tracił bardzo powoli swoje ciepło, no i dzięki temu rachunki za źródło energii były bardzo niskie, o wiele niższe niż zakładane. Pianą pur można ocieplić powierzchnię budynków mieszkalnych, gospodarczych i przemysłowych. Jeżeli chodzi o budynki mieszkalne, największą popularnością cieszą się ocieplenia poddaszy, strychów, dachów, stropodachów i fundamentów. Właściwie podobnym zainteresowaniem cieszy się ocieplenie pianą pur dolnych posadzek w piwnicach czy sufitów piwnic, jak również podłóg na stry-, strychach czy poddaszach. Znacznie mniej osób decyduje się na ocieplenie elewacji pianą pur, tu jeszcze zdecydowanie przoduje ocieplenie styropianem. Co do budynków gospodarczych, to właściwie nie ma miejsc, których nie można by zaizolować pianą pur. A w przypadku budynków przemysłowych, takich jak na przykład blaszane hale, bardzo ciężko jest wybrać jakąś inną, sensowną metodę ocieplenia. Wracając do zawartego w tytule ocieplenia poddasza, strychu pianą, należy wspomnieć, iż nasz dom, budynek przez przegrodę, jaką jest dach, traci około trzydzieści pięć procent ciepła. Więc elementy takie jak poddasze, strych, stropodach muszą być solidnie zaizolowane przy użyciu dobrego i trwałego materiału izolacyjnego. I tutaj wybór mamy pomiędzy pianą pur, wełną, płytami warstwowymi i kilkoma innymi popularnymi materiałami izolacyjnymi. Więc który z nich wybrać? Ja nie jestem ślepym zwolennikiem piany pur i zdeklarowanym przeciwnikiem innych materiałów i uważam, że rodzaj materiału należy dobierać do konkretnego wykonania. I tu pod uwagę należy wziąć budowę przegrody, efekt izolacyjny, jaki chcemy osiągnąć, możliwości montażu takiego ocieplenia oraz warunki, w jakich przyjdzie istnieć danej izolacji i co jej może zaszkodzić. W jakich warunkach więc będzie istnieć, przebywać izolacja dachu, strychu, poddasza? Przecieki wykluczam, gdyż zakładam, że dach jest solidnie wykonany. Ewentualne przecieki muszą być usunięte przed wykonaniem izolacji termicznej. A więc pozostaje nam zjawisko mikroruchu w budynku.
ale też ruchów elementów przegrody pod wpływem wiatru. To już nie są mikroruchy, to są już ruchy, które są właściwie wyczuwalne. Po przyłożeniu dłoni do przegrody, do krokwi, e, jesteśmy w stanie wyczuć uderzenia wiatru. A więc jeżeli materiał izolacyjny posiada łączenia, to jest możliwość, że łączenia te pod wpływem takich ruchów, potocznie mówiąc, rozejdą się, rozsuną, obsuną, tworząc szpary. Taka sytuacja nie wystąpi jedynie w przypadku materiałów, które nie posiadają łączeń i są jednolitą, i są, i są jednolitą izolacją, tworzą jednolitą warstwę. No i tutaj dochodzimy do wniosku, że jedynym bezspoinowym ociepleniem jest piana pur. Dodając do tego niezwykle imponujący współczynnik przewodzenia ciepła lambda, to na strych, poddasze, dach ja w swoim przypadku wybrałbym właśnie pianę. Właściwie to już wybrałem pianę i jestem jednym z tych, którzy nie zastanawiają się, co dzieje się z moją izolacją termiczną pod, pod warstwą płyt, gdyż jest ona zabudowana. Nie zastanawiam się dlatego, gdyż odczuwam komfort w e, pomieszczeniach. Szybko się nagrzewają, utrzymuje się ciepło, więc no po co miałbym się zastanawiać, co tam się dzieje. Szybko podsumowując, pianę pur można zastosować właściwie wszędzie. Jest łatwa w natrysku, szybko się ją natryskuje, rośnie w każdym kierunku, wypełniając wszystkie luki, no i zastyga jednowarstwowo, więc nie ma łączeń. Nie ma łączeń, więc nie ma którędy uciekać to ciepłe powietrze. Ponadto ta piana jest trwała, stąd firmy dają na wykonanie dwadzieścia pięć lat gwarancji oraz na niezmienność warunków. Ponadto nie zostanie ona też zepsuta przez szkodniki typu gryzonie, owady czy ptaki, gdyż te nie lubią się w nią wgryzać.